Hamburg, miasto Matki Bożej, miasto wygnania i śmierci 132 świętego papieża Benedykta V. Miasto, gdzie 10 listopada 1820 roku urodził się niezwykły apostoł Eucharystii. Była to rocznica praw miejskich Wadowic 10 listopada 1430 roku. Hermann Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu. Mój przyjaciel od 13 czerwca 1999 roku, kiedy beatyfikowano 108 męczenników. Dwóch z nich, arcybiskup Julian Nowowiejski, biskup Płocka, urodził się 11 lutego 1858 roku. Dzień, kiedy Matka Boska objawiła się w Lourdes. Objawiła się świętej Bernadetce. Tydzień po świętej Bernadetce, jak miała, urodził się niezwykły biskup, biskup August Rosentreter, który znał historię Cohena, bo historia naszego apostoła Eucharystii została wydana 11 dni po objawieniu się Matki Boskiej w Lourdes. Wydał ją w Warszawie Józef Tomaszewski 22 lutego 1858 roku.
Zadziwiające jest, że 22 lutego w 1931 roku w Płocku, gdzie arcybiskupem był Julian Nowowiejski, świętej Faustynie ukazał się Jezus Miłosierny. Słuchamy muzyki Chopina i Liszta, z którymi tak bardzo związany był Herman Cohen. Tutaj jest, jak z nimi grał. Miał 14 lat. Miał 4 lata, już miał swoje koncerty w Hamburgu. Miał 14 lat. Był w Paryżu. Uczeń Liszta. Co uczyniło z Żyda Hermana Cohena, wnuka rabina Poznania Rafała Cohena, który 4 lipca, jego dziadek Rafał Cohen, 4 lipca 1776 roku został rabinem Hamburga, Altony i Wandsbeku. Herman Cohen, karmelita. Niezwykłą jego przemianą była moc Eucharystii. Moc Eucharystii. A było to tak, że miał wszystkie wady. Grał w ruletkę, przegrał pieniądze i w Bad Ems podczas koncertu był wystawiony Najświętszy Sakrament i nasz Herman otrzymał dar taki, jaką dar otrzymał święty Paweł. Nawrócił się, zakochany w Eucharystii. Jego spowiednikiem, ojcem duchowym był Alfons Ratisbonne, brat Teodora Ratisbonne. Wiedział Herman, że tutaj umarł święty papież Benedykt V. Wiedzą o tym wszyscy władcy świata. I wiedział to Karol Wojtyła, urodzony w domu Żyda Bałamuta w Wadowicach, tam gdzie był Karmel świętego Józefa, który powstał dzięki nawróceniu Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu. W dniu poświęcenia kamienia węgielnego nasz Rafał Kalinowski, rówieśnik polskiego papieża Piusa X, dziękował siostrom z Łagiewnik za wydanie życiorysu Hermana Cohena, bo przez niego nawróci się wielu Żydów. Tak było faktycznie. Jego przyjaciel, święty Piotr Julian Eymard, apostoł Eucharystii, razem zakładali wieczną adorację dla mężczyzn. Herman odnowił Karmel we Francji, w Anglii i w Polsce. Karmel świętego Józefa w Krakowie, opieki świętego Józefa. To jest owoc spotkania Hermana z księżną Czartoryską. Moja przyjaciółka odeszła do domu Ojca 24 lipca 2007 roku. Siostra Maria Immaculata Ducha Świętego Janina Adamska urodziła się w Ostrowie Wielkopolskim 11 lipca 1922 roku. Śluby zakonne złożyła 11 lutego w 1950 roku w Karmelu Poznańskim, czyli w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes. Napisała mi 25 lutego 2005 roku. Droga Pani, serdecznie dziękuję za tak szybką odpowiedź. Ja ucieszyłam się bardzo listem. Zaraziła mnie Pani swoją miłością do ojca Cohena. Proszę sobie wyobrazić, że uczynił autentyczny cud z komputerem, który był nie do użycia. Powiedziałam ojcu Cohenowi, że chcę napisać do Pani i prosiłam, aby zadziałał. Obiecałam mu, że szybko zabiorę się do przekazu przykładu książeczki, którą mi Pani przesłała. I proszę sobie wyobrazić, komputer zaczął nagle funkcjonować. Bardzo Panią kocham i proszę o modlitwę. Siostra Immaculata.
Moja siostra Immaculata. Bogu dziękuję za moje przyjaciółki. Również za świętą Teresę Mariannę Marchocką, jak również za siostrę błogosławioną Teresę od świętego Augustyna, wnuczkę króla Jana III, króla Stanisława Leszczyńskiego, wnuczkę królowej Polski z Poznania. To są skarby Karmelu. Święty Rafał Kalinowski wydał specjalnie dla umocnienia polskich rodzin życiorys naszej Teresy od świętego Augustyna. Nasz polski papież Pius X objawił to, że będzie papieżem księdzu Markiewiczowi, Anioł Stróż Polski. Było to 3 maja w 1863 roku, kiedy Pius IX, król Polaków, zarządził modlitwę za Polskę, za naszą ojczyznę ukochaną. I objawił się Anioł Stróż Polski w Przemyślu i przepowiedział Markiewiczowi, że będzie synem Jana Bosko, że polski papież będzie. Właśnie to był polski papież, Pius X. A po latach, w rocznicę objawienia się Anioła Stróża Polski w Warszawie, objawiła się Matka Boska 3 maja w 1943 roku w Siekierkach w Warszawie. Pokazała się również tego dnia Kundusie Siewcówki. Wiedzieli o tym barbarzyńcy, przestępcy. Przestępcy, do których należał również urodzony 18 maja w 1920 roku w domu Żyda Bałamuta w Wadowicach słynny Karol Lolek z Wadowic, syn Żydówki Emilii Kaczorowskiej, która urodziła się w Krakowie na ulicy Smoleńsk 15.
Vis-a-vis powstał w tym czasie kościół Niepokalanego Serca Maryi Felicjanek, a w tym kościele, w tym klasztorze 33 lata była mama świętego Maksymiliana Kolbe, Marianna Kolbe. Święty papieżu Benedykcie V, święty papieżu Piusie X, wszyscy święci, święty Boże, Matko Boża, Niepokalanemu Sercu Maryi oddał cały świat ostatni fatimski papież. Ostatni fatimski papież, Pius XII, który jako nuncjusz papieski był wielokrotnie w Hamburgu. Matce Bożej Niepokalanej oddano Kijów i Ruś Kijowską 18 sierpnia 1037 roku. A tu mamy objawienia się Matki Boskiej w Horyszewie. Sam Wszechpotężny zwrócił Polakom zwycięskie znaki. Było to 26 czerwca 1295 roku. Koronacja trzeciej królowej Polski Przemysława II, potomków świętej Jadwigi Śląskiej, Karola Wielkiego. Było to 216 lat po objawieniu się Matki Boskiej w Górce Klasztornej. Koronacja była w Gnieźnie. Małgorzata Brandenburska była prawnuczką Adolfa IV z Hamburga, świętego Franciszkanina. Była prawnuczką Sambora II. Jej babcia, jej dziadek, założyciele Berlina, gdzie urodziła się nasza polska królowa Małgorzata Brandenburska. 25 sierpnia 1270 roku.
Nasz polski król Jan III Sobieski, który jest w niebie od 11 listopada 1703 roku. Takie wizje miała karmelitanka bosa Maria Anna Lindmeier w Monachium. Miała obowiązek modlić się za rodzinę króla Sobieskiego, bo przecież rodzina Sobieskiego dzięki jego wnukom jest religia katolicka, utrzymała się w Niemczech. Córka Sobieskiego, niezwykła Teresa Kunegunda Sobieska Wittelsbach, urodziła się na Wawelu, koronowana w łonie matki 2 lutego 1676 roku, właścicielka Dachau. Wiedzą o tym władcy świata, którzy promowali Adolfa. Malował piękne obrazy Matki Boskiej w 1913 roku, kiedy założyli Solidarność w Moskwie. I tutaj w rocznicę odrodzenia Królestwa Polskiego kosztowało to ich miliony euro. Rektorat katolicki Pawła II, doktor honoris causa, otrzymał heretyk, szatanista, który dla Jana Pawła II zbudował tron z odwróconym krzyżem. 2013 roku uhonorowanie, kiedy w Izraelu wybrano Franciszka. Franciszek zaczął swoją rolę tutaj w Hamburgu. Tu w Hamburgu 12 października 1986 roku. W mieście Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu, w mieście wygnania i śmierci świętego Benedykta V. Wiedzą o tym Putzi Hansfenger. Był to pianista, wnuk fotografa, który fotografował Liszta i Hermana Cohena. Prawa ręka Adolfa. Jest to wszystko wedle planu. Planu Planu władców świata. To tak jak wojna z Ukrainą. Wojna z Ukrainą. Czy ktoś może uwierzyć, że 7 października 1990 roku było więzionych tyle ludzi? Były to urodziny Putina, a urodził się 7 października 1952 roku. W rocznicę urodzin 7 października 1900 roku Henryka Himmlera. Tak jak Henryk Himmler organizował w Quedlinburgu tysiąclecie urodzin Henryka Ptasznika, tak samo Putin w 2015 roku organizował tysiąclecie świętego Włodzimierza, wnuka króla Polski, Bolesława Śmiałego. Tutaj w Nowym Jorku postawiona została figura Matki Boskiej objawionej na Ukrainie 26 kwietnia w 1989 roku. Matka Boża Niepokalana. Tu mamy zamęczonych karmelitów. 28 sierpnia świętego Augustyna, rocznica chrztu Hermana Cohena, zamordowano karmelitę księdza Mazurka. I tego dnia w Warszawie podczas Powstania Warszawskiego urodziła się przyjaciółka Immaculaty Adamskiej, z którą razem zakładały Karmel w Borne-Sulinowie. Święty papieżu Piusie IX, wstawia się za nami. Jezu, ufam Tobie. Tak bardzo potrzeba nam prawdy. Hermanie Cohenie, wstawia się za nami.